Cześć byczki, zapraszam Was na czytanko takie tygodniowe. Pamiętajcie, to są e, karty, to jest energia. Mogło o, u Was się już pewne e, sytuacje, pewne wydarzenia e, wydarzyć i karty mi pokazują, tak? Albo się u Was dopiero zadzieją. Ja to mówię, że to jest tygodniowe, ale wiadomo, energia jest taka, że się przedłuża, tak? Może to się u Was zadziać, może za dwa tygodnie albo za miesiąc, ale karty już tutaj mi pokazują kilka historii, tak? Pamiętajcie, bierzemy to, co do Was pasuje. Jeżeli nic nie pasuje, to może będzie kolejne czytanko pasowało, albo będzie pasowało do Waszej osoby z otoczenia. I co? Nie przedłużamy, tylko działamy, nie? I tak, moje kochane byczki. Oczywiście zobaczymy, co karty chcą nam pokazać na spodzie e, talii. One, ma, one, one mają bardzo duże znaczenie. I teraz tak. Jest królowa kielichów. Jest dziesięć kielichów. Mhm. Słuchajcie, byczki, macie dwa kielichy i jest król kielichów. I oczywiście król monet, no rycerz monet. Słuchajcie. I cztery monety. Ktoś, byk, panna, koziorożec, to możecie być, być wy, albo ta druga osoba, ale ktoś ma zablokowane serce. Ktoś nie dopuszcza do siebie, bo się boi zranienia. To jest raz. Słuchajcie, jeżeli jest kobieta, która miała do czynienia z mężczyzną, może być to ryba, rak, skorpion, ale nie musi, może być to facet bardzo dojrzały. Yy, powiem Wam szczerze, to jest osoba, która, jeżeli jest jakaś kobieta, która jest w związku, a, albo mężczyzna, który jest w związku, a poznał kobietę, tu, y, y, która jest w związku, albo on nie jest w związku, albo może być też w związku. Słuchajcie, i to jest no, wielkie, silne uczucie. Macie dwa kielichy. Tylko tutaj mi się pokazuje, że ten mężczyzna po prostu, on będzie cierpiał w środku, ale on nie, nie zrobi nic, żeby was skrzywdzić, tak? Albo wy tą osobę, wasze role odwracajcie. Ale jest bardzo silne połączenie was. No patrzcie, byczki. Pokazuje mi się, że ktoś jest, ktoś ma rodzinę, ale w tej rodzinie nie jest szczęśliwy. To jest następna e, e, po prostu informacja, którą e, otrzymałam. Teraz mi się pokazuje tak, jest e, mężczyzna, który Powiem wprost, facet do czterdziestego piątego roku życia, a drugi może być do trzydziestego roku życia, ale to może być jedna i ta sama osoba, która no, ma energię, wiecie, lubi działać, ale to jest też osoba, która podróżuje. Macie osobę, która lubi podróżować, która jest pewna siebie, jest to osoba o białej karnacji takiej. I teraz tak, on jest dobrym przyjacielem, to jest bardzo dobry człowiek. Może to być nawet i ten e, e, król kielichów, tak? Pokazywać mi się tutaj. E, słuchajcie, on lubi podróżować, on lubi postawić na siebie. E, może taka osoba e, wam po prostu podarować uczucie. To jest raz. Może być też świetnym kochankiem. To jest dwa. Brawo, byczki. Teraz tak, e, pokazuje mi się dziecko, które jest nadpobudliwe. To jest następna informacja. I teraz tak, e, to dziecko może mieć e, kłopoty też e, z pamięcią. Ale to może być dziecko takie, nie mówię, że tego do trzydziestego roku życia, tak? Może być. Pokazuje mi się tutaj, kochane byczki, izolacja. Ktoś po prostu izoluje się. Musiała się wydarzyć pewna historia u Was, albo się wydarzy. Coś się zakończyło i teraz karty pokazują mi tak. Izolacja, wycofanie się. Jedna osoba może mieć amnezję lub kłopoty z pamięcią, ale pokazuje mi się, że ta osoba jest bardzo wycofana. Wycofana jest ze względu na to, przeżyła jakiś związek i nie da rady no, wejść w kolejny, lat, znaczy da radę wejść w kolejny, tylko się boi, bo coś się musiało wydarzyć u Was, że po prostu, yy, kochani, yy, wycofana jest, tak? Boi się z, z kolejnego zranienia, albo coś po prostu przeszła w rodzinie, w dzieciństwie, tak? I to leży w jego po prostu w głowie, tak? Nie potrafi ta osoba po prostu te swoje myśli, te negatywne myśli po prostu zamienić na coś przyjemnego, tak? Boi się kolejnego zranienia i teraz karty pokazują, że ta osoba zakończyła definitywnie, tak? Powiedziała, a jeżeli tobie zależy, to staraj się o mnie, tak? I to pokazują mi dwie karty. Słuchajcie, dziewięć buław i sześć buław.
Może to być os- o, osoba związana coś ze skórą, może ta osoba mieć związa- e, tatuaż. E, to jest osoba, która zdobyłem, to teraz ty o mnie powalcz. Ale to jest osoba, która po prostu czuje się samotna. Są byczki, byczki, są osoby takie, które coś przeszły w życiu i nie potrafią się otworzyć na miłość. Mogliście fajnie pisać, fajnie, e, powiem wam szczerze, dogadywać się, coś fajnego mogło być, ale było jakieś zranienie, ktoś musiał coś nie tak powiedzieć, zagrać czy cokolwiek i ta osoba się po prostu wycofała, zakończyła. I teraz nie wiem, czy to jest ta królowa kielichów, czy to kobieta, czy to mężczyzna. Odwracajcie rolę, bo tutaj i mężczyzna mi się pokazuje, i kobieta, tak? E, może to być kobieta młodsza, tak? Kochani, tutaj e, pokazuje mi się, że tak, on zakończył to, on chce, żebyście wywalczyli, albo ta kobieta chce, żeby walczyć, ale jedno i drugie czuje się samotne. I jedno i drugie czeka na kontakt. No ale jak będziecie tak czekać jedno i drugie, to będziecie czekać aż do, wiecie. No kochani, no troszeczkę to takie... Słuchajcie, jeżeli jest jakaś osoba, która siedzi w więzieniu albo ma jakieś, no... Yy, to jest taka izolacja, ale to jest takie pomieszczenie zamknięte bardziej. Słuchajcie, ta osoba jest obserwowana. Obserwowana jest. I teraz nie wiem, czy ta osoba, która no, siedzi w więzieniu, czegoś nie widzi, czegoś no, nie dostrzega, że ktoś chce oferować jakąś pomoc, ale wiecie co, rycerz kielichów to jest dobra karta, ale to też nie wiadomo, co tam jest w tym kielichu, tak? Czy to jest pomoc taka serdeczna, czy to jest pomoc taka, żeby no, dopiec, tak? Mam nadzieję, że to te czytanie o tym więzieniu jest dla nikogo. Słuchajcie, jeżeli jesteście w związku, to tutaj mi karty pokazują po prostu, jest jakaś rezygnacja. Ktoś się czuje już samotny w związku, tak? Ktoś po prostu czuje się samotny, czego się mu brakuje. Może jest tak, że jeżeli jesteście w związku, a pojawiła się osoba trzecia i nie macie kontaktu i teraz tak, jedno i drugie myśli, że to ma napisać, e, bo myślę o tej osobie trzeciej, a jest, są dwa kielichy i to jest silne połączenie, to mogę powiedzieć Wam tylko jedno. Jeżeli Wy myślicie o tej osobie, ta osoba też o Was myśli. To jest przyciąganie dusz, to jest raz. Pokazuje mi się tutaj, powiem szczerze, że jeżeli, znaczy jest kobieta, która jest w związku, a ma albo pozna dopiero e, mężczyznę, który e, obdarzy ją wielkim uczuciem, tak? To może być na, e, na początku jako kolega, koleżanka, ale z tego będzie wielkie uczucie. Karty tu pokazują. Byczki, ja Wam życzę, moje kochane, tych dwóch kielichów, tych fajnych królów kielichów. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, odwracajcie Wasze role. Jeżeli to nie Wy, to może wa-, wasza ta druga strona albo ktoś z rodziny taką sytuację ma. E, kochani, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego i zapraszam Was na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was.